Teraz kwestia tylko tego, żeby ten garnek nagrzać i zaraz będziemy przerabiać w tym garnku śnieg na wodę i nalejemy tam wszystkim zwierzaczkom. No dobra, moi drodzy, zobaczcie, ja zostawiam tutaj ten garnuszek, bo on się musi najpierw rozgrzać od spodu. Każde później kolejne takie napełnianie będzie coraz szybsze. Zresztą zobaczcie, jak tu już śnieg spadł w dół, czyli po prostu on się nam kompresuje, zmienia się w wodę, zmniejsza się jego objętość. Ja go stawiam, żeby się tutaj tak... O cholera, ale z tej rury daję. Daję go tak po skosie, żeby troszeczkę z tej rury te spaliny podgrzały to szybciej. Dorzucę śniegu, a my w międzyczasie idziemy sprzątać u kur. Dobra, oczywiście sprzątanie zaczniemy sobie od zebrania jajeczek. Zobaczymy, ile ich faktycznie jest. Także mamy jak? 2 jajeczka. Kurczę, to jest fajne, że nie ma już tego bagna u kur, błota i że dzień w dzień mamy ładne, czyste jajka. Lekka tam skaza od kupy. A wcześniej pisaliście, że to są od kupy, a to było tak naprawdę od brudnego torfu. No dobra, 8 jajeczek tutaj mamy, bo 2 były z wczoraj albo przedwczoraj, nie pamiętam. I mamy tutaj kolejne 6 jajców, czyli 8, 6, 14 jajek, bardzo ładnie. Jak na dzisiejszy i chyba wczorajsze pół dnia, no bo wczoraj jak byłem, to parę jajek już im zabrałem, tam ze 4 z rana, także spoko. Kolejne jajka i od razu polecam do klienta po 2 złote za sztukę. Jest zima, jest drożej, jest mniej jajek, także one od razu lecą do klienta, bo cały czas ludzie czekają w kolejce. No dobra, kurczaki wywalone, także wyciągamy. O Jezu, jak tu mokro jest. Dobrze, że my się tej wilgoci troszeczkę pozbędziemy, zanim ocieplimy tutaj ten kurniczek. Ja widzę, że tu chyba najpierw widłami, a później skrobakiem poprawimy. Ten karmidło sobie gdzieś wystawimy na chwilkę. I widzę, że znowu będę musiał kupić słomę. Słuchaj, drogi widzu, jak masz słomę na sprzedaż w województwie pomorskim, śmiało napisz mi w komentarzu, ja chętnie kupię. Chętnie kupię, bo tu jest problem. Jak dzwonię do kogoś o słomę, to z reguły go nie ma w domu, jest w pracy albo coś. O, kura była za drzwiami. Także dosyć ciężko jest tutaj u mnie kupić słomę. W mojej okolicy to praktycznie nikt nie ma. A ja bym chętnie kupił. Powiem wam, że z takich plusów sprzątania w zimę to praktycznie w ogóle tutaj nie capi. Albo ja mam tak zatkany nos i nie czuję. Tak też może być. A w zimę też musicie pamiętać, że czasem zamiast często sprzątać, wiadomo, że to trzeba posprzątać, ale zamiast często sprzątać, na przykład warto dołożyć troszeczkę tej słomy, żeby było grubo, ponieważ jak dajecie grube ściółkowanie, to tutaj fermentuje i daje też ciepło tym kurakom w stopy. I ogólnie ciepło do samego kurniczka. Możesz zrobić ujęcie z tej strony, z tej strony. I